Jeszcze raz ten sam wyścig przejdziemy. Trochę ciepło mi się zrobiło. Może zdob- jakiś ten, yy, może coś zdobędziemy przynajmniej, nie? Bo już nie widzę, że już nie wygram. Jakiś achievement albo, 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 yy, albo jakąś część na, na wymianę ze złomowiska.
Już dojechał do mety oponent. Dobrze, kontynuujemy. Widzicie, a, dostaję punkty doświadczenia trzysta dziewięćdziesiąt sześć expa. Yy, jeszcze bonus dostałem, mnożnik jakiś za poziom trudności. Mm. Tutaj mam zaliczony już. To też mam zaliczone, tak? Tak. Yy, to moglibyśmy jechać. Banger Racing. Zobacz, a figur, czyli to będzie w kształcie ósemki, nie mogę tego jechać. Yy, to pojedziemy. Wyścig składający się z czterech etapów. <clears throat> Ale mnie zarzuciło, ja pierdyle. Jestem pierwszy, ostatniego już doścignąłem, tak?
Drugie miejsce, czyli jest podium. Wow. Widzicie? Kaskader. No, już mamy tutaj e, parę rzeczy. Performance, czyli będzie szybciej jechało auto, a tu armor, czyli po prostu konstrukcja auta, tak. Dobra, jedziemy kolejny wyścig. Też kółka. Już będzie mnie rzucało. Uszkodzona lewa część zawieszenia. Oj, już wyjechałem na asfalt. Czwarta pozycja. Chyba trzeba mieć podium, żeby zaliczyć rejs. Bo to jest puchar. Teraz jadę puchar składający się z czterech etapów. Najprawdopodobniej.
Trzecia pozycja. Ostatnie kółko. Zazwyczaj jest tak, że gdy zobaczę, który jestem, to pod koniec trasy się wypierdalam. I tutaj będzie tak samo. Meta. Trzecie miejsce. Jakieś opony z felgami odblokowałem. Jeszcze dwa wyścigi w tym turnieju. To by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Siemka.